O, witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną dawkę szachowych emocji. Tutaj zazwyczaj mówię w postaci pięknej partii, no niekoniecznie pięknej, ale mojej własnej, dla mnie wyjątkowej. Dlaczego? No bo po drugiej stronie deski jest kto? No nikt inny jak Magnus Carlsen, moi drodzy, mistrz świata we własnej osobie zgodził się zagrać ze mną partyjkę na trzy minuty na Lichessie. Doktor Nirkenstein, moi drodzy, jego nick na Lichessie czasami bierze udział w tych turniejach bulletowych, które klepie niesamowicie. No i chciałem dłuższe tempo, chciałem dłuższe tempo, ale i tak ukłon w moją stronę, no bo on mnie nie zna. Tam napisałem, hey, let's play a game, I'm your fan i tak dalej, i tak dalej. No i zgodził się, zgodził się, ekscytacja nie miała końca, moi drodzy. Ja tutaj mówię, dobra, jedziemy, cztery, wiedziałem, że to będzie, nie zdążyłem włączyć nagrywania, niestety, kurde lebele, tam z kamerką problem, nie chciałem, żeby mistrz czekał. No to moi drodzy, jadę E cztery, no i patrzę D pięć, mówię, uuu, dobra, jeżeli hetmanem, mm, hetmanem odbiję, to będzie spoko. Napadłem, wycofał się na D sześć, jak to ma w stylu, często oglądam jego streamy, gdzieś tam Banter Blitz na Chess dwadzieścia cztery, no to mówię, dobra, na spokojnie, D cztery, opanuj emocje, Marianczello, uspokój się, kupę zrobisz później, skoczek F trzy, goniec, moi drodzy, F pięć, goniec D trzy, mówię, ja tu wymieniam cokolwiek, żeby tylko jak najdłużej się utrzymać. Ja wiedziałem, że to jestem skazany na przegraną, ale mówię, roszuję, zabezpieczam króla, skoczek C sześć, mówię, pójdzie w długo, chcę ostrej gry, ja nie chcę, no ale dobra, niech będzie na jego warunkach. W tym momencie, moi drodzy, goniec C trzy, goniec C trzy jest tutaj troszeczkę niedokładnością, wieża D jeden, żeby już tego pionka wspierać, ale tutaj goniec tak naprawdę też wspiera pionka. No idea jest taka, żeby, moi drodzy, wspierać też hetmana, być może podważać tam D pięć w, w pewnym momencie. Tutaj poszła długa, no i mówię, no będzie się działo, chwila namysłu i mówię tak, no wieża F D fajnie, wieża F E, może A trzy, B cztery, B pięć, powinienem był grać tą linią, A trzy, B cztery, B pięć, no jechać, jechać na niego tutaj, <clears throat> nie patrzeć na, na konsekwencje. No ja mówię, no gram tutaj na wymianę, tak? No i to było miękkie, to było bardzo miękkie, wymiana, no ja chciałem na siłę po prostu wszystko wymieniać, to nie było dobre, bo idzie, moi drodzy, F pięć, odchodzę i on ma kolejne tempo na gońca, a goniec broni wraz ze skoczkiem i hetmanem centralnego pionka D cztery. No i właśnie, goniec D dwa, spada mi D cztery, bęk, brzdęk, bęk, bęk i mamy, moi drodzy, końcówkę bez hetmanów, jestem bez pionka, gram z Magnusem i mam gorszy czas, on tutaj zużył chyba z dziesięć sekund, moi drodzy, na te wszystkie posunięcia. Ale mówię tak, jest przekątna, atak na wieżę, no to wieża w tym momencie C cztery, wieża, moi drodzy, F E w tym momencie, goniec B cztery, bardzo dobry ruch, naciska na mojego gońca, grozi bum, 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 strata pionka, później wieża wbije się tutaj na C dwa, mówię dobra, wybijam to i myślałem o B trzy, ale mówię zagram B trzy, on odejdzie, będzie mnie atakował tutaj, później tymi pionami mnie tutaj zajedzie, bo on ma tutaj cztery na trzy. No właśnie, i tak mówię, dobra, wygram pionka póki mogę, oddam tego na B dwa. I tak mówię, cały czas C cztery mnie kusiło, ale wieża, słyszałem kiedyś, że jest dobra na siódemce. Przyłączę kolejną, zrobię jakąś furtkę dla króla i zajadę go po siódemce. No takie miałem marzenia, no każdy ma prawo do marzeń. Wisi tutaj G pięć, zanim weźmie na C dwa, to G pięć jak najbardziej yy, logiczna reakcja i mogłem grać to C cztery, mogłem grać C cztery, mogłem też zagrać wieża na G siedem, moi drodzy, i przyjść wieżą Kolejną gdzieś tutaj tego pionka atakować i próbować po tej siódemce coś tam tworzyć, chociaż on by wybił na C dwa i broniłby tej C siódemki. Jestem słaby w wieżówkach, a po drugiej stronie Magnus Carlsen, no daj się żyć. Jadę A cztery, mówię A pięć, A sześć, zafiksuję struktury, jeżeli wybiję, to będzie łatwy cel. Może później uda się, <laughs> wiadomo, wybić jakieś A siedem, dać mu mata, no Hakuna Matata, wiecie jak jest. No ale no leci C dwa i tu już się zaczynają kłopoty, znaczy kłopoty zaczęły się już tak naprawdę wcześniej, jak odpuściłem te piony, nie powinienem był. No dobra, ale jadę A pięć konsekwentnie, H pięć, moi drodzy, no on tutaj chce szybciutko podejść tymi pionami jak najwyżej, nie uczynić ich e, takimi podatnymi na, na ataki. A sześć z mojej strony i tutaj B pięć. Ten pionek jest bardzo niebezpieczny. Jest to wolny pion, który będzie podążał w stronę słońca, moi drodzy. Tu H trzy powinien był zagrać, żeby już króla z, usunąć tak naprawdę z pierwszego rzędu, bo często w wieżówkach jest taki temat, że jak pion stoi tutaj, to jest grany tu. No właśnie, i bicie, i wtedy pion jest promowany. I to są problemy Marcina. Ale ja tutaj pionkożerca, jak to Marian. Mam jednego, mam drugiego, no ale on idzie B cztery. No to trzeba było wieżę ustawić na B pięć być może, ale mówię zdążę, spokojnie, chorąży zawsze zdąży. Idzie B trzy, mówię pion mi ucieka, taka szansa na ogranie Magnusa, Mangusa, Carlsberga w zasięgu. No to wieża B pięć, trzeba pionka trzymać, no to B dwa broni, no i tu jest słabo, <laughs> tu jest lipa. Grozi to. No to mówię wieża F jeden. Wieża F jeden to nie działa, to nie działa, bo zawsze będę mógł, moi drodzy, nic z tym fantem nie robić, po biciu, biciu, jak on dorobi, to ja po prostu kontroluję pole B jeden wieżą z B pięć. No właśnie, ale jak to Magnus Carlsen widzi najlepszą kontynuację, która wygląda następująco. Wieża, moi drodzy, H sześć, wieża chce przyjść na B sześć, zabrać mi kontrolę pola B jeden. No way! Ja gram H cztery jeszcze, żeby zrobić furtkę królowi, ale wieża B sześć jest na czas, jak każdy pociąg P K P w Polsce, moi drodzy. No nie pozostaje nic innego, jak wybić H pięć, tak? Tak na dobrą sprawę. Wybić H pięć. No mogłem wybić H pięć, to nic nie zmienia. Wtedy bicie A sześć, moi drodzy, nawet z tej mańki będziemy mógł próbować zajechać. Ja wziąłem wieżę, <laughs> co się okazało tragedią w biały dzień, moi drodzy. Oczywiście C B, ten pion jest nie do powstrzymania, to jest minus, moi drodzy. <laughs> Wiecie ile policzył Stockfish? Minus pięćdziesiąt dziewięć w tym momencie. Jestem pięćdziesiąt dziewięć punktów do tyłu. Ile to jest pionów? pięćdziesiąt dziewięć! Kurza twarz. Barabasz. To jeszcze król H dwa w panice, sraczka, żygaczka, wieża C jeden. Poddałem. Ale powiem wam, ekscytacja, wiecie, to, to, to nie jest tak, jakbym grał z jakimś tam Januszem Jarząbkiem. To po prostu był Magnus Carlsen. Wypuściłem przewagę, moi drodzy, po tej wymianie na siłę tutaj, tak naprawdę. Tu o, to niepotrzebne było, ale nawet tutaj się trzymałem w porządku. Straciłem tego piona, trzeba było tutaj zagrać. Trzeba było tutaj zagrać proste B trzy. B trzy, C cztery, yy, może się tutaj gdzieś pozdwajać. On miał słabego pionka, znaczy słabego, takiego podatnego na ataki. No, Ajajajajaj, wieżówki. Ciekawe, czy wrzuci tą partię do siebie na kanał. No, zobaczymy. Dobra, dziękuję za uwagę, moi drodzy. Trzymajcie się. Do usłyszonka.